No dzień dobry, sprawdźmy, co się do Ciebie zbliża w następnym czasie. Jeśli ten film Cię znalazł, to znaczy, że jest on dla Ciebie. Więc zobaczymy, co dla Ciebie w następnym czasie, co się wydarzy, czego się nie spodziewasz. <laughs> Świetnie mi idzie to tasowanie. Zobaczmy. Napisz w komentarzu, że wszystko zawsze działa na Twoją korzyść, bo dokładnie zawsze tak jest. A my lecimy i zobaczmy, co tam do Ciebie się zbliża. Widzę jakąś energię, która mówi o tym, że coś, w co Ty wkładasz wysiłki już jakiś okres czasu, ma szansę się naprawdę bardzo fajnie rozwinąć, ale tutaj widzę takie efekty na zasadzie naprawdę takiej długoterminowej inwestycji w kontekście jakiejś sprawy, która będzie miała swój rozwój właśnie długoterminowy z takimi solidnymi fundamentami. Czyli coś w Twoim życiu zakiełkuje na stałe. Coś zakiełkuje w takim bardzo pozytywnym aspekcie dla Ciebie. Widzę, że jakaś nowa inwestycja materialna, finansowa zbliża się do Twojego życia. Jakaś nowa propozycja, inwestycja, coś nowego całkowicie. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. To będzie związane z jakąś współpracą materialną bądź finansową. Widzę wielu ludzi wokół Ciebie i jakiś projekt, narodziny jakiegoś nowego życia, narodziny nowego projektu. Także tutaj ewidentnie ten nowy projekt, ta współpraca z innymi wprowadzi coś do Twojego <laughs> życia, co zacznie całkowicie nowy etap. Także tutaj mamy energię zera. Zero nam mówi oczywiście o tym, że zaczynamy naprawdę jak ten głupiec w tarocie, wszystko od nowa. Natomiast tutaj pokazuje się też energia, że ten nowy początek może Cię trochę stresować. Stresuje Cię to ze względu na to, że to, gdyby się to zamanifestowało, to by była Twoja taka naprawdę największa wizja szczęścia. Natomiast Ty jesteś troszkę poraniona jeszcze po swojej przeszłości w kontekście emocjonalnym. Miałaś jakieś nadzieje, oczekiwania względem czegoś, względem jakiejś sytuacji w Twoim życiu, która wiąże się z jakąś stabilizacją, być może rodziną, być może z domem, coś takiego, co wiąże się z jakąś obfitością. I Ty przez pryzmat być może właśnie tego, co się nie udało, mogłaś postrzegać swoje życie, być może właśnie byłaś w takiej przysłowiowej żałobie, natomiast ten okres się kończy. Ja widzę uzdrowienie naprawdę, które się zbliża do Twojego życia, więc jeśli to przyjmujesz, to napisz, kiedy widzisz ten film oraz napisz, że to przyjmujesz, zapisz ten film i zaobserwuj mój profil. Tutaj widzę dla Ciebie sytuację, która mówi o tym, że jeżeli jeszcze włożysz wysiłki w Twoją pracę, być może również mentalną i emocjonalną, to naprawdę ma szansę zaistnieć coś nowego. Postawisz sprawę w końcu na ostrzu noża i do Twojego życia przyjdzie coś, co manifestujesz od jakiegoś dłuższego czasu. Natomiast wiedz, że to będzie proces, bo u Ciebie w umyśle są jeszcze jakieś negatywne przekonania. Jeśli chcesz je rozpuścić, to zapraszam Cię na nowe wyzwanie, które znajdziesz na mojej stronie internetowej.